Posłuchaj historii o tym, jak możemy poprawić jakość powietrza w mieście. Szara rzeczywistość nabrała zbyt dosłownych barw. Pędzimy, zostawiając za sobą kłęby szkodliwego dymu. Kopcą fabryki, nasze samochody i piece. Tkankę miejską przykrywa smog, który osadza się na naszych płucach i wnika w skórę codzienności. Infekcje dróg oddechowych, choroby serca, rak płuc, wylew. A co jeśli betonowa dżungla mogłaby oddychać? Dzięki innowacyjnej technologii powstała farba, która rozkłada szkodliwe cząsteczki tlenku azotu. Zmniejsza zanieczyszczenia powietrza, zapobiega rozwojowi wirusów, bakterii i pleśni, eliminuje nieprzyjemne zapachy. Farba KNOxOUT to potwierdzona badaniami ekologiczna rewolucja pokrywająca elewację budynków, gdzie 1 metr kwadratowy powierzchni oczyszcza tyle powietrza, co średniej wielkości drzewo. Łączymy ambitne pomysły i ekologiczne rozwiązania, zamieniając nudne ściany w pełne inspiracji murale antysmogowe. W idealnej wizji świata malowanej przez twórców EcoEvolution.org tkanka miejska to spójny ekosystem, gdzie nauka, biznes i sztuka oddychają jednym rytmem. Dla Ciebie, dla Twojego miasta, dla naszej planety. ecoevolution.org. Kreujemy czyste jutro.